Rzeka ostatecznie zatrzymuje wędrowca. Jest od niego silniejsza. To ona stanowi najprostszą postać podziału. Wobec niej pozostaje tylko zatrzymać się, zatonąć lub płynąć z prądem. Warta nieustannie wymyka się, trochę niczyja, skierowana w poprzek. Taki znaczy dla siebie topos. W Załęczańskim Parku Krajobrazowym Wielki Łuk Warty wycina w suchych iłach i wapieniu miejsce tylko dla siebie. To prawie magiczny zabieg. Odgłos, z jakim porusza się woda w korycie rzeki, urasta tu do rangi nieustającego szeptu, obracanego w meandrach, kręcącego się w wirach wartkiego nurtu. Rzeka przyzwyczaja w ten sposób do siebie czułe ucho. Jesień odsłania to, co rzeka posiada przy sobie najcenniejszego. Stare łęgi, ich konstrukcję, architekturę. Latem bujna roślinność skrywa całą tę sieć drobnych kanałów, którymi woda nacina linię brzegu, tworząc podmokły, błotnisty pas zasieków. Bez trudu można odnaleźć ślady istot, które są głównymi strażnikami łęgów. Nikt nie ma prawa dostać się w ich obszar suchą stopą, chyba że drogą powietrzną. To bezpieczna ostoja dla nadrzecznych ptaków i bobrów.
Żeremia tych ostatnich ukrywają się wzdłuż linii brzegowej. Nurogęsi także czują się tutaj u siebie. Łuk Warty wyznacza granice ich południowego zasięgu. Obficie meandrująca Warta opina się potężnym 30-kilometrowym łukiem wokół prawie 15 tysięcy hektarów kompleksu leśnego z bogactwem unikalnych roślin, rzadko spotykanych ptaków i form geologicznych, jaskiń, teras, wywierzysk. Wronia Woda to nazwa fragmentu dawnego meandru, starorzecza, teraz już zbiornika ze stojącą wodą. Starorzecze z czynnym korytem rzeki łączy niewielki płytki przesmyk. W jego obrębie dobrze czytelne są szlaki, drogi i ścieżki. Ich twórcy, bobry, zadbały o to, żeby woda rozlewała się jak najszerzej. Ten zabieg ułatwia im poruszanie się, tym samym zwiększa ich bezpieczeństwo. Jednak żadne drzewo w odległości 10 metrów od linii brzegu nie może czuć się bezpieczne. Wszelkie próby powstrzymania bobrów raczej nie przynoszą spodziewanego efektu. Los drzew, które rosną zbyt blisko wody, został już przesądzony. Nikt i nic nie może kwestionować tu panowania rzeki.
Nawet ludzkie osady muszą wkomponować się w dyktowane przez rzekę prawa i warunki. Wody starorzecza pierwsze zostają skute lodem. Mróz jednak nie przerywa intensywnych prac bobrów. Reliefy, a czasem wręcz prawie rzeźbiarskie formy, które pozostawiają po sobie na brzegach, przypominają bardziej twory pierwotnych kultur niż efekt działalności zwierząt. Wronia woda i stare łęgi to tylko część, fragment całego bogactwa przyrody w Załęczańskim Parku Krajobrazowym. To wyjątkowe miejsce zachowało także pradawne świadectwa kultury sięgające II wieku. Rzeka, której szmer pozostaje w uszach na długo, tak jak i dziś, przesuwała się wówczas cierpliwie.